Temat podejmowania wyzwań w społeczeństwie na własną rękę, czyli w myśl pewnych wolności, które tu w świecie zachodu mamy, organizowanie się w firmy, w projekty, w wykonawstwo i robienie czegoś pożytecznego w naszym mniemaniu oczywiście, co miałoby niby tą cywilizację zbudować, tak? No i przykładem świetnym są oczywiście moje projekty, moje dwanaście czy tam trzynaście projektów. <clears throat> Tak jak Wam powiedziałem, trzy akademickie, czyli w ogóle zdobycie wykształcenia w grupie podobnych Wam ludzi, z których każdy to samo wykształcenie odbierze i z różnych motywów tam się zjawił. Słuchajcie, potem przekazywanie tego na zasadzie bycia kadrą naukową i to, co wyssaliście, potem robienie tego w formie iniekcji dla następnych pokoleń, tak, czyli moja, nazwijmy to, kariera wykładowcy czy asystenta. Następnie udzielanie się w klubach hobbystycznych typu mój klub motocyklowy, którego ostatecznie byłem prezesem nawet przez krótki moment. Droga zawodowa, czyli projekty zawodowe, wytwarzanie zawodowo jakichś yy, użyteczności czy produktów, które potem mają wylądować na rynku komercyjnym i jeszcze korporacja się będzie musiała męczyć, żeby je ludziom wcisnąć, tak? <laughs> Może wcale ich nie chcą mieć, czyli ogólna dyskusja o postępie, czy postęp jest nam potrzebny do szczęśliwości, to, że będą coraz to nowsze modele czegoś tam, albo że jednym ruchem tak usuniemy jakiś tam ludzki znój, a przy okazji zatrujemy środowisko i wyprodukujemy zaraz obok górę śmieci, którą on potem będzie musiał usuwać. No wszystkie tego typu dylematy, tak? Z innymi ludźmi, a potem tak w tej <laughs> kolejnej, drugiej, nazwijmy to, ośmiolatce, robienie czegoś na własną rękę, że dobra, to skoro nie z korporacjami, to zbierzmy się w ekipie naszej własnej i oddolnie coś zróbmy, tak, tak jak Szklany Zamek. Małżeństwo oczywiście.